Dzień dobry, nazywam się Piotr Duda, jestem z agencji J M C Studio, w której to agencji pracuje pani Basia, która mnie reprezentuje. A teraz zapraszam na filmik, który nagrałem na casting do serialu Na Sygnale. Zapraszam.
Wiesiu!
Eee, tak jest, panie kierowniku.
A gdzie jest nasz pacjent?
Kto?
Pacjent, Wiesiu. Wiesz, ten facet na noszach, którego mieliśmy zabrać do szpitala. Pacjent! Gdzie on jest?
Cholera, no przecież jeszcze przed chwilą tu był.
No, wiem, że był. Sam instalowałem go w karetce. Pytam, gdzie jest? Miałeś go pilnować.
Ja?
A kto?
No, przecież sam szef powiedział, że mam zostać przy karetce, no.
Jak myślisz, po co? Żeby pilnować pacjenta, Wiesiu.
No właśnie. E, tylko że szef tego nie sprecyzował. I tego, no, ja sobie tak pomyślałem, że, e, że on tak, skoro on tak leży, to...
Nie myśl, Wiesiek! Nie wychodzi ci to. Masz tylko stać przy karetce i co jakiś czas sprawdzić, czy pacjent żyje. Czy proszę, kurwa, o zbyt wiele?
Nie wiem, nie znam się na tym. Ja tu jestem tylko za kierowcę, okej?
Nie, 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 okej. Pytam jeszcze raz. Gdzie jest pacjent? No i co tak stoisz? Szukaj go.
No okej, no po co te nerwy, no. Szefie, bo ja tak, tak sobie myślę, że skoro on wstał i poszedł, to może nic mu nie jest. To po co go e, zabierać do szpitala? No jaki jest w tym sens? <laughs> Mój tata zawsze mówił, po co robić dziurę w tyłku? No po co?
Wiesiu!
Tak jest, panie kierowniku?
A gdzie jest nasz pacjent?
Kto?
Pacjent! Pacjent, Wiesiu! Wiesz, ten facet na noszach, którego mieliśmy zabrać do szpitala. Pacjent! Gdzie on jest?
No cholera, jeszcze przed chwilą jeszcze tu był, no.
No, wiem, że był. Sam instalowałem go w karetce. Pytam, gdzie jest? Miałeś go pilnować.
Ja?
A kto? Ja?
No ale przecież szef powiedział, że, że tylko mam stać przy karetce, no.
Jak myślisz, po co? Po co? Żeby pilnować pacjenta.
No właśnie. No bo tak szef tego nie sprecyzował. A on tak leżał, no to sobie myślałem, że...
I co myślałeś, co? Nie myśl, Wiesiek, nie wychodzi ci to. Masz tylko stać przy karetce i co jakiś czas sprawdzić, czy pacjent żyje. Czy proszę o zbyt wiele?
Nie wiem, nie znam się na tym. Ja tu jestem tylko za kierowcę, okej?
Nie, nie okej. Pytam jeszcze raz, gdzie jest pacjent?
No i co tak stoisz? Szukaj go!
No dobra, no po co te nerwy, no. Szefie, bo ja sobie tak myślę, że skoro on wstał i poszedł, no to, to pewnie nic mu nie jest. To po co go zabierać e, <clears throat> do szpitala, no? Jaki jest w tym sens? A mój ojciec zawsze mówił, po co robić dziurę w tyłku? Po co?
Wiesiu, Wiesiu, kurwa, ty lepiej nie myśl, szukaj pacjenta!